Michał Szpak odpoczywał od Instagrama i mediów. Święta spędził z rodziną. Michał Szpak zniknął z Instagrama. Michał Szpak jest jednym z najbardziej utalentowanych wokalistów w Polsce. Choć od początku kariery budzi mnóstwo kontrowersji. Uzdolniony muzyk otwarcie wspiera społeczność L G B T i nie zgadza się nigdy na żadne kompromisy. Choć media od dawna próbują przypiąć mu konkretną łatkę, on sam nie daje się zaszufladkować. Wielbiciele już przywykli do tego, że Michał Szpak potrafi zaskakiwać. Gwiazdor często zmienia swój sceniczny wizerunek i próbuje sił w przeróżnych stylach muzycznych. Ekstrawagancki artysta spotyka się ze swoimi fanami na koncertach, ale pozostaje też z nimi w kontakcie dzięki mediom społecznościowym. Publikuje tam przede wszystkim najnowsze zdjęcia z występów i tras koncertowych, a także materiały promujące jego twórczość. Czasem ponadto dzieli się też przemyśleniami i komentuje bieżące wydarzenia. Ostatnio stały dopływ postów nagle się załamał. Fanów utalentowanego piosenkarza zdziwiło to, że w ostatnim czasie Michał Szpak nie publikował nic w social mediach. Wszystko jednak już się wyjaśniło. Głos zabrał sam artysta. W najnowszym poście, który umieścił na Instagramie, wyjaśnił, dlaczego na jakiś czas zniknął z Instagrama. Wiem, wiem. Na święta zamilkłem, a to tylko dlatego, iż postanowiłem w końcu spędzić je z rodziną bez telefonu w ręce. Jestem niezwykle szczęśliwy, ponieważ pierwszy raz udało mi się ugościć wszystkich na miejscu w Warszawie, tłumaczy w obszernym wpisie, w którym opisał też, jak minęły mu święta Bożego Narodzenia. Czy poradziłem sobie z przygotowaniami? Nie wiem, liczą się dla mnie tylko uśmiechy bliskich. Tak więc wybaczcie, że nie napisałem wam nawet wesołych świąt, których życzyć wam będę zawsze. Z każdego miejsca na ziemi. Te święta jednak były dla rodziny, nie dla Instagrama, wyjaśnia. Przy okazji życzeń nie zabrakło też miejsca na coś, co szczególnie ucieszy tych, którzy są spragnieni nowych nagrań muzyka. Życzyć wam mogę natomiast teraz na zbliżający się nowy rok. Spełnienia planów, które sobie założyliście. Bliskości, o jakiej marzycie, i rozwikłaniu wszystkiego, co was trapi. Kocham niezmiennie i pamiętajcie, już wiosną będziemy świętować kolejne premiery muzyczne, czytamy w opisie pod zdjęciem. Oprócz treści posta, fanów zaskoczyła również opublikowana fotografia. Na zdjęciu widzimy bowiem kropka. Michała Szpaka z czasów dzieciństwa. Jak bardzo zmienił się od tamtego czasu?
Przypomnijmy, że Michała Szpaka, a także inne gwiazdy, takie jak Maryla Rodowicz, Doda, zespół Enej, Beatę Kozidrak, Cleo, Dawida Kwiatkowskiego i Michaela Patricka Kelly z T H Kelly Family. Usłyszymy w tym roku na sylwestrowej mocy przebojów, która wystartuje trzydziestego pierwszego grudnia o dwudziestej zero zero i będziemy mogli ją oglądać w Polsacie, Polsacie dwa, Polsat News oraz w Polsat Go.